Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Anny, która pisze do nas. Dobry wieczór, jestem najemcą mieszkania. Do tej pory, czy kiedy była nadpłata za wodę, czy niedopłata, właściciel się z nami rozliczał. W tym sensie, że odliczał nam nadpłatę od kwoty czynszu, a jak była niedopłata, my ją pokrywaliśmy. Rozliczenie dostawaliśmy zawsze w formie papierowej do skrzynki, teraz okazało się, że przychodzi ono mailem bezpośrednio do właściciela. Jest nadpłata, czego dowiedziałem się od administratora budynku. Właściciel dostał to rozliczenie już w styczniu. Napisałem es em es a do właściciela, że wiem, że jest nadpłata i czy mamy odliczyć to od czynszu w marcu. Od kilku dni nie mam odpowiedzi, nie odbiera też telefonu. Moim zdaniem jest to celowe zatajenie, żebyśmy ewentualnej nadpłacie nie wiedzieli. I teraz pytanie, czy możemy bez jego zgody wpłacić czynsz pomniejszoną kwotą i wpisać w tytule, że pomniejszyliśmy o nadpłatę za wodę? Czy musimy czekać, aż łaskawie się odezwie? Czy ewentualnie, gdyby nie chciał oddać nam tej nadpłaty, możemy wcześniej zakończyć umowę najmu okazjonalnego, podając tą przyczynę? Czy właściciel powinien po naszej prośbie udostępnić to rozliczenie do wglądu? Pani Anno, przede wszystkim wszystko zależy od tego, jaką formę rozliczenia mediów Państwo przyjęliście w umowie. Ja niestety tych warunków nie widzę, ponieważ załącznik, który Pani załączyła do pod wiadomością, jest nieczytelny. Prosimy o przesłanie go bezpośrednio na nasz e-mail. Jeżeli moje dalsze wyjaśnienia nie będą satysfakcjonujące dla Pani, wtedy się do tego możemy odnieść, tak? Ponieważ ta umowa najmu załączona jest nieczytelna, ja nie wiem, jakie tam są konkretnie warunki. Natomiast jeżeli chodzi o takie standardowe zasady rozliczania mediów, no to najczęściej przyjmuje się, że po prostu albo najemca płaci za te media bezpośrednio, albo są one pobierane zaliczkowo przez właściciela i właściciel to płaci, później się ewentualnie rozlicza, lub jakieś formy pośrednie, tak? I tutaj wszystko zależy od tego, czy Państwo w ogóle mają w umowie zapisany sposób tego rozliczenia. I wtedy według tego sposobu powinny obie strony postępować, tak? No bo są związane tą umową. Strony mają dobrowolność w ustaleniu tych zasad, tak? Jeżeli chodzi o umowę najmu mm, okazjonalnego, więc tutaj trzeba byłoby sprawdzić to w pierwszej kolejności. Sama pani pisze, że do tej pory, kiedy była nadpłata czy nadpłata, właściciel się z państwem rozliczał, odliczając tą nadpłatę. Jak rozumiem, przekazał Państwu informację o wysokości opłat bez odliczenia tej nadpłaty w miesiącu styczniu bądź teraz na początku lutego, tak? No bo też tego pani nie napisała. Nie wiemy, czy doszło do jakiegoś odliczenia, czy też nie. Jeżeli chodzi o samodzielne odliczenie tego, ja bym na, tutaj sugerował najpierw próbę ponownego kontaktu i jednak próbę porozumienia z tym właścicielem, Jeżeli chodzi o odliczenie konkretnej kwoty od wysokości czynszu, nawet jeżeli do tej pory tak zwyczajowo Państwo postępowaliście, ponieważ tutaj no, dobrze by było dojść do jakiegoś ogólnego porozumienia, tak? Nie, nie działać jakby bez wiedzy właściciela mieszkania. E, oczywiście, jeżeli ta osoba będzie dalej unikać kontaktu, to trzeba pamiętać, że zgodnie tutaj z przepisami kodeksu cywilnego, kto bez podstawy prawnej uzyskał korzyść majątkową kosztem innej osoby, obowiązany jest do wydania korzyści w naturze, a gdyby to nie było możliwe, do zwrotu jej wartości. Tak? To jest przepis dotyczący tak jakby bezpodstawnego wzbogacenia się, tak? W odniesieniu do państwa sytuacji, ponieważ właściciel mieszkania otrzymał korzyść w postaci zwrotu jakiejś nadpłaty, która była pokrywana, jeżeli chodzi o te media, przez państwa, tak? Więc to są państwa środki, które powinny podlegać bezpośrednio zwrotowi. Tak? Tutaj nie mam do czynienia z jakimiś rzeczami, w, czy też wydanymi w naturze, tak? Chodzi po prostu o pieniądze i równowartość tego, tego zwrotu. To jest przyjęta linia orzecznicza przez Sąd Najwyższy, już wiele takich spraw było, tak? Także należy pamiętać, że tutaj nie można tego bezpodstawnego wzbogacenia się w żaden sposób wzruszyć, no chyba żeby Państwo mieli jakieś długi czynszowe, czy też dotyczące jakichś innych mediów wobec tego właściciela, no to wtedy moglibyśmy mówić o jakimś zaliczeniu tego, ale to też jest kwestia jakby do, do ustalenia. Czy, odnosząc się do tego, co tutaj pani napisała, czy właściciel celowo zataja? No nie możemy tego wykluczyć, tak? Chociaż no, wydaje się to troszeczkę dziwne, bo jeżeli do tej pory Państwo się rozliczali bezpośrednio na podstawie tych informacji zawartych w papierowym rozliczeniu, no to nie ma, nie widzę podstaw, żeby teraz podobnie nie działać na podstawie rozliczenia wysyłanego mailem. Może właściciel jest na jakimś wyjeździe zagranicznym, nie wiem, jakimś dłuższym, ma jakiś dłuższy pobyt w jakimś ośrodku zdrowotnym, tak, czy w szpitalu. Mogą być różne sytuacje życiowe, także proszę o tym pamiętać i w pierwszej kolejności próbować tę sprawę załatwić polubownie i spróbować się skontaktować. Może sam właściciel nie sprawdzał tego maila tak od dłuższego czasu i po prostu nawet nie ma świadomości, że takie rozliczenie było do niego wysłane. Dobrze by było po prostu też wysłać do niego jakąś korespondencję oficjalnym kanałem, na przykład listem poleconym za potwierdzeniem odbioru, jeżeli pani ma do niego adres korespondencyjny, żeby mieć pewność, że tą korespondencję odebrał osobiście i że jest powiadomiony o sytuacji. Jeżeli pani nie może się dodzwonić czy, czy es em esowo się skontaktować, to taką formę można wybrać i wtedy otrzymując zwrotne potwierdzenie odbioru ma pani podkładkę, że, ten, że tą informację właściciel otrzymał.
Tutaj jeszcze Pani zadała pytanie, czy ewentualnie, gdyby nie chciał oddać nam tej nadpłaty, możemy zakończyć wcześniej umowę najmu okazjonalnego. Jeżeli chodzi o wcześniejsze zakończenie umowy najmu okazjonalnego, no tutaj jeżeli chodzi o ważne przyczyny, ja nie wiem, czy tak można by to było zakwalifikować, bo nie jesteśmy w stanie stwierdzić w tej chwili, jak się ustosunkuje do tej sytuacji ten właściciel, tak? Jeżeli on będzie dalej szedł w zaparte, jeżeli będzie tutaj w, w tej sprawie nieprzejednany, tak, i będzie taka sytuacja, że można to zakwalifikować jako celowe działanie na szkodę najemcy, wówczas jest to ewentualnie możliwe. Natomiast jeżeli chodzi o te okresy wypowiedzenia w umowach najmu okazjonalnego, są one na tyle krótkie, że tutaj nie wiem, czy, czy będzie trzeba rozważać skorzystanie z takiej opcji. Ja rozumiem tutaj Pani sytuację i że to są środki, które prawdopodobnie chcieliby Państwo spożytkować w inny sposób i zaliczyć, czy też zaliczyć na poczet następnego czynszu, ale tak jak mówię, najlepszym rozwiązaniem w mojej ocenie jest próba kontaktu oficjalną drogą, jeżeli zawiodą telefony, es em esy, maile, za pomocą listu poleconego za potwierdzeniem odbioru i wtedy dalszy, w dalszym ciągu tak, próba, próba porozumienia się z właścicielem. Właściciel powinien po Państwa prośbie udostępnić rozliczenie do wglądu. Jak najbardziej. To jest kwestia rozliczenia mediów, która oczywiście też powinna być zawarta w umowie, tak? Taki, taki zapis bezpośrednio powinien być w umowie, że właściciel z najemcą rozlicza się w taki i taki sposób, jeżeli chodzi o media i wszelkie rozliczenia z administratorem, czy też z zarządcą, tak, i innymi firmami, które dostarczają media do tego lokalu, powinny być udostępnione do wglądu najemcy, żeby mógł zapłacić realnie, tak, realne koszty, tak? Bo tutaj nawet jeżeli chodzi o, o czynsz, no bo to są dwie kategorie kosztów, tak? Czynsz najmu, który Państwo płacą jako tak najemcy, właścicielowi mieszkania, i media, które pokrywa osoba, która jest wskazana w umowie, no bo są też takie możliwości skonstruowania umowy najmu, że te media pokrywa bezpośrednio właściciel mieszkania, tak? Tylko po prostu wlicza to sobie w pewien sposób w cenę czynszu, tak? Ale to, tak jak powiedziałem na samym początku, wszystko zależy od konstrukcji umowy, którą Państwo przyjęli. Także tak to się kształtuje. Dobrze by było się porozumieć w tej sprawie i do tego zachęcamy. Wszelkie te, te, te inne zapytania, myślę, tutaj już wyjaśniłem. Jeżeli by były jeszcze jakieś pytania, to prosimy o przesłanie ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. Jeżeli jest w umowie jakiś zapis dotyczący rozliczania mediów, to proszę nam tą umowę przesłać. Spróbujemy się do tego odnieść już może bezpośrednio pisemnie. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.